Nie miałam pojęcia, że w sześciotonowej ciężarówce można jeżdżć. Głowa latała mniej więcej tak i już sama nie wiedziałam, gdzie jest, ale tak naprawdę to ogromna frajda. Mimo tego, że mam powycieraną szyję od pasów, siniak od kasku i od balaklawy na czole, poobijane łokcie, kolana od nawigacji, to i tak się uśmiecham, bo to piękna przygoda. Jechałam z fantastycznymi kierowcami, z Piotrkiem Dominikiem i z Pawłem Molgo z N A C Rally Team. I to nie dość, że fantastyczni kierowcy, tak jak powiedziałam, to jeszcze dżentelmeni, więc w ogóle miałam jak u Pana Boga za piecem, mimo że wszyscy żeśmy się w tej kabinie równo obijali. Przepiękne widoki, absolutnie nie do zapomnienia. Są tak piękne rzeczki czowate i można sobie, możecie sobie mówić, że jestem sentymentalną pensjonarką, ale i tak mi się potwornie podobały. Takiego światła, jak jest w Afryce, chyba nie ma nigdzie na świecie, więc piękna przygoda. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś przyjadę.